Dzisiaj mamy bardzo ważny temat, ponieważ temat dotyczący nas wszystkich, bo my wszyscy przecież z rodzin się wywodzimy, tak? Każdy ma swoją mamę, każdy ma swojego tatę i te relacje, które są w rodzinach, są fundamentalne dla istnienia państwa polskiego, a tak naprawdę każdego państwa na świecie. Żyjemy w dobie antycywilizacji i musimy sobie kilka rzeczy wyartykułować, żeby w tym temacie się odnaleźć i coś dobrego dla Polaków i dla Polski zrobić. Pierwszą sprawą bardzo ważną, na którą zwróciłbym uwagę, to to, że są dwa fundamentalne tematy. Z jednej strony suwerenność rodzin pod względem finansowym, z drugiej strony bardzo ważna kwestia, to znaczy suwerenność decyzyjna rodzin. Od kilkuset lat, a od 100 lat co najmniej ostatnich bardzo intensywnie ta suwerenność rodzin jest wypłukiwana. I poczynając od tej suwerenności rodzin, zwróciłbym na kilka rzeczy uwagę i na nasze postulaty, które na pewno mając wpływ na polską politykę, będziemy starać się doprowadzić jakby do ładu. Pierwsza sprawa to jest to, że bardzo nam zależy nad ochroną dzieci pod względem ich czystości, to znaczy absolutny zakaz pedofilii i co my przez to rozumiemy. Dzisiaj jest bardzo mocno promowana idea takiej napastliwej edukacji seksualnej. Jest to idea, która do nas przyszła z Unii Europejskiej i proszę sobie wyobrazić, ona jest oparta na standardach Światowej Organizacji Zdrowia. I o czym mówią te standardy? Mówią między innymi o tym, że należy przyuczać dzieci już w wieku przedszkolnym do kwestii związanych z pornografią, łącznie z masturbacją. Mówią też o tym te standardy edukacji, że trzeba przyzwyczajać dzieci do homoseksualizmu, biseksualizmu, a proszę sobie nawet wyobrazić do prostytucji. My powiemy temu stanowcze nie, ponieważ w ten sposób tak kształtowany człowiek nie panuje jakby nad swoimi popędami emocjonalnymi, seksualnymi, a tym samym nie będzie osobą, która w przyszłości będzie sobie mogła zdrowo radzić w życiu, założyć rodzinę i jakoś szczęśliwie przez to życie przejść. Drugą sprawą niezwykle ważną jest kwestia dotycząca tego, jak my chcemy, żeby wyglądało polskie szkolnictwo. Dzisiaj jest tak, że szkoły państwowe są bardzo uprzywilejowane, to znaczy mają dotacje państwowe i bardzo ciężko stworzyć jakikolwiek system alternatywy względem centralnego zarządzania. My proponujemy tutaj bon edukacyjny, bon wychowawczy, który będzie podążał za dzieckiem. To znaczy będzie taka sytuacja, w której rodzice decydują, w jaki sposób te pieniądze przeznaczone na edukację w danej rodzinie powinny być przekazywane i to powinno być, ten proces powinien być rozpoczęty już od przedszkola. Dlaczego nie jest tak, że przecież jeżeli rodzice płacą podatki i mama na przykład zostaje w domu bo tato zarabia i chciałaby się dzieckiem zajmować, to ona jakby z tego systemu nie korzysta. Uważamy, że powinna mieć te pieniądze do dyspozycji, przeznaczyć na nauczyciela, który pojawi się w domu, wyedukuje jakby w zakresie, w którym ta mama na przykład nie może sobie w jakiejś kwestii poradzić i wtedy ten system będzie dużo bardziej sprawiedliwy. No ale żeby polskie rodziny istniały, przede wszystkim trzeba zadbać o to, żeby one w ogóle były, czyli stop aborcji. Dlaczego odmawiamy prawu do życia tym naszym najmłodszym obywatelom? Więc postulujemy za tym, żeby każdy obywatel państwa polskiego miał prawo się urodzić. No i teraz ta druga kwestia związana z kwestiami finansowymi. Polska będzie tylko wtedy, w ogóle będzie istniała, jak będą polskie rodziny, ale będzie istniała, jeżeli te rodziny będą bogate. Bardzo nam zależy na tym, żeby powstała w końcu klasa średnia. Klasa średnia oparta o polskie rodziny, o polskie firmy rodzinne. Do tej pory mamy sytuację następującą, stan na dzisiaj. 90% polskich rodzin to są rodziny albo zadłużone, albo nie posiadające żadnych oszczędności. Tylko 10% jest w stanie jakkolwiek swoje finanse inwestować i przekazywać dalej jakby te zgromadzone majątki swoim dalszym pokoleniom. My chcielibyśmy właśnie doprowadzić do odwrócenia tej sytuacji, żeby to 90% polskich rodzin rzeczywiście mogło inwestować, mogło jakby tworzyć polskie firmy, te firmy, żeby były konkurencyjne nie tylko na rynku europejskim, ale też światowym, bo tak to wygląda przecież, jak widzimy, największe instytucje na świecie finansowe to najczęściej to są piękne rodziny, które się po prostu wzbogaciły pracą, doszły do tych majątków, a my w Polsce cały czas jakby tego nie możemy zrozumieć, że tutaj chodzi o to, żeby te fundamenty były z rodzinami związane. Musimy wprowadzić dobrowolność ZUS, ponieważ w sytuacji takiej, gdy nie mamy dobrowolności ZUS-u, niestety jest taka konkurencja i wszędzie na świecie zawsze kończy się tym samym. Problemami demograficznymi oraz tym, że oprócz tego, że dzieci mało się rodzi, to jednak nie są one odpowiednio zabezpieczone. Gdy ZUS-u nie ma i rodzice zdają sobie sprawę z tego, że ich przyszłość zależy od tych dzieci, to te dzieci są dobrze wyedukowane oraz obdarzone miłością z racji tego, bo w pewnym sensie ludzie zachowują się tak, jakby kalkulowali, nawet jeżeli nie kalkulują, i w tym momencie rzeczywiście obdarzane te dzieci są większą ilością miłości i to wszystko jakby do tych rodziców wraca. Mamy ten postulat, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli likwidacja PIT-u. Bardzo ważna kwestia. Wszystkie artykuły dziecięce, też te podatki w miarę możliwości powinny być doprowadzone do absolutnego minimum, co umożliwi rozwój polskich rodzin. Teraz prosiłbym w kwestiach gospodarczych jeszcze o głos posła na Sejm mecenasa Jacka Wilka.
Dzień dobry Państwu. Tak, ja się <clears throat> chciałem skupić na dwóch przede wszystkim kwestiach związanych z tym wymiarem finansowym, ale rzeczywiście chciałem podkreślić jeszcze raz bardzo mocno to, co mój przedmówca tak powiedział. Otóż tak naprawdę każda cywilizacja ma za swój fundament rodzinę i tym modelem się różnią. Różnią się te cywilizacje bardzo mocno. W naszej cywilizacji łacińskiej taka klasyczna rodzina, silna, autonomiczna rodzina, czyli jeden mężczyzna, jedna kobieta i małżeństwo powołane w celu utrzymywania rodziny, czyli w celu posiadania dzieci i utrzymywania gospodarstwa rolnego, to jest właśnie ten filar, na którym opiera się wszystko inne. I nasza konstrukcja prawa rodzinnego, i spadkowego, i majątkowego, i tak dalej, i tak dalej. Od tego wszystko zależy.
Ale ta rodzina nie będzie nigdy silna i nie będzie nigdy wolna, kiedy nie będzie wolna ekonomicznie. I ja chciałem tutaj krótko rozwinąć te dwa elementy. Po pierwsze podatki, po drugie ZUS. Szanowni Państwo, wystarczy spojrzeć na liczby. Liczby nie kłamią. Przeciętna polska pensja to jest mniej więcej 2800 zł na rękę, ale od takiej pensji płacimy około 2000 wszystkich obciążeń podatkowych i parapodatkowych, czyli właśnie podatku od osób fizycznych oraz ZUS-u. Jeżeli weźmiemy dwie osoby, czyli mamę i tatę, czyli rodzinę taką, to wychodzi nam na miesiąc 4000 zł. A więc polska rodzina zarabiająca przeciętną pensję w Polsce, czyli bardzo niską, oddaje już na samym początku, w tym momencie 4000 zł. Szanowni Państwo, 4000 zł od takiej rodziny to jest 8 razy 500 zł. Dlatego my zawsze zadajemy pytanie, dlaczego ten zwrot w postaci 500+ nie jest dokonywany w ten sposób, że po prostu się tych pieniędzy nie zabiera. Od tak niskich płac, bo 2800 to jest bardzo niska płaca, nie mamy żadnego prawa moralnego, państwo nie ma takiego prawa aż tak rodzin okradać. I tu jest rozwiązanie, szanowni państwo. Nie najpierw zabierać, a potem wydzielać po troszeczku, ale po prostu nie zabierać. Dlaczego systemy, w którym się najpierw zabiera, a potem oddaje, są niebezpieczne? Z tego prostego powodu, że zawsze prędzej czy później komuś może przyjść do głowy, jakimś władzom, że owszem, my ci damy na to, na to, na to, ale uzależniamy to od tego, co od ciebie chcemy. I to mogą być różnego rodzaju uzależnienia, na przykład od tego, czy prowadzisz dzieci na określonej szkoły, czy może właśnie edukacja tego typu czy innego, jak seksualna jest w zakresie obowiązków i ty ją wypełniasz i tak dalej, i tak dalej. Władze mogą uzależniać właśnie to, że nam wypłacają jakieś środki od swojego widzimisię i w dłuższej perspektywie to właśnie prowadzi do ubezwłasnowolnienia rodziny. Dlatego to jest tak niebezpieczne i niezdrowe finansowo. No i kwestia ZUS-u, szanowni państwo. Obecny nasz system emerytalny to jest główna, najważniejsza przyczyna katastrofy, klęski, zapaści demograficznej. Dlatego, że ten system wmawia ludziom, że dzieci są niepotrzebne na starość. W tym systemie tak naprawdę wszyscy liczą na to, że dzieci sąsiada będą utrzymywać ich na emeryturze. Bo wszystko jedno, czy mam czworo czy troje dzieci, czy też mam jedno albo nie mam w ogóle dzieci, to potem teoretycznie ja i taka druga osoba bezdzietna będzie mieli taką samą emeryturę. Problem polega na tym, że na moją emeryturę, jako osobę powiedzmy z trójką czy czwórką dzieci, ale też na osobę tej osoby bezdzietnej, w momencie, kiedy będziemy na emeryturze, będą pracować tylko te dzieci moje. Tylko te dzieci moje, bo po prostu one co miesiąc będą wrzucać składki emerytalne i te składki będą się dzielić na mnie i na sąsiada, który dzieci nie ma. I z tego powodu ten system wręcz krzyczy, wręcz jest tak zbudowany, iż mówi wszystkim, jesteś idiotą, jak masz dzieci, licz na dzieci sąsiada. To jest główna przyczyna zapaści demograficznej. Gdybyśmy wprowadzili chociaż jedną malutką zmianę do tego systemu, polegającą na tym, Że składki pracujących dzieci idą na konto swoich rodziców i tylko rodziców, to sytuacja by się diametralnie zmieniła przy wszystkich pozostałych założeniach, przy wszystkich innych warunkach, jakie są teraz. To sytuacja by się zmieniła diametralnie na korzyść, w stronę tego, aby dzieci chcieć posiadać, zwłaszcza na korzyść kobiet, które na przykład mają troje czy czworo dzieci i z tymi dziećmi są w domu. Taka kobieta miałaby o wiele wyższą emeryturę niż kobieta bezdzietna. Od razu zaznaczę, że osoby bezdzietne, bo takie zawsze pada pytanie, byłyby sobie w stanie bez problemu odłożyć na emeryturę, ponieważ na wychowanie dziecka wydajemy w ciągu życia kilkaset tysięcy złotych. Więc jak ktoś tych dzieci nie ma, jest w stanie sobie bez problemu odłożyć na swoją emeryturę. Do tego emerytura na przykład obywatelska, mamy sprawę załatwioną. Takie zmiany są nam potrzebne po to, żeby polska rodzina była silna, autonomiczna, suwerenna finansowo i żeby była w niej motywacja do posiadania dzieci. Dlatego to wymaga fundamentalnej zmiany, abyśmy rzeczywiście stali się państwem, krajem dla młodych ludzi. Dziękuję.
I poprosimy o głos jeszcze Bartosza Romanowicza, to jest ostatni na dzisiaj Konfederacji, więc ważna pozycja dla nich. Bardzo prosimy.
Ostatni będę pierwszy.
Dzień dobry Państwu, Bartosz Romanowicz. Ja bym chciał poruszyć taką kwestię dotyczącą rodzin, ważną dość w naszym regionie, gdzie te rodziny się rozpadają w związku z tym, że część osób jest zmuszona wyjechać na zachód do pracy. Tutaj zjawisko eurosierot, porozbijanych rodzin jest z tym związane. I oczywiście głównym czynnikiem będzie czynnik ekonomiczny, ponieważ tam są w stanie więcej zarobić i dlatego tam jadą. I tutaj przedmówcy poruszyli kwestie związane z zarobkami. Natomiast też chodzi o to, w jakim ekosystemie urzędniczym się funkcjonuje. I odnoszę wrażenie, że tutaj u nas, szczególnie w Polsce, mamy w porównaniu na przykład do zachodnich urzędów, podejścia do obywatela, administracji, kontaktu administracji rządowej, samorządowej z obywatelami dość spore problemy. To rzutuje na to, jak się prowadzi daną działalność gospodarczą, czy ktoś się nie boi jej otworzyć, ponieważ boi się kontroli, tego, że zostanie niesłusznie o coś oskarżony, nałożone coś będzie na niego. Ten strach powoduje, że u nas tą działalność się niewątpliwie o wiele trudniej prowadzi niż w państwach zachodniej Europy, co potwierdzają osoby, które tutaj prowadziły działalność, a później wyjechały. Natomiast te kwestie urzędnicze mają też znaczenie dla osób, które nie prowadzą żadnej działalności, bo tak tracą potencjalne miejsca pracy, które miałyby w tych małych firmach zakładane przez te osoby, które mogłyby tutaj być oraz realizować, oraz ma wpływ na takie nasze codzienne życie, kiedy musimy jakąś sprawę urzędową załatwić, ponieważ coś jest związane z nakazem, zakazem danym przez władzę, natomiast jest odbieraniem nam naszej autonomii, wolności, możliwości decydowania o sobie przede wszystkim. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Jeszcze są wśród nas osoby, które zabiegają o to, aby była dobrowolność szczepień i to też jest ważna kwestia. Zatem wskazujemy, że tutaj rodzice powinni mieć absolutnie kluczową jakby decyzyjność, szczególnie, że ta decyzyjność w kwestiach zdrowotnych szczególnie jest zaznaczona w Konstytucji, dlatego uważamy, że to rodzice jakby powinni się wypowiedzieć i oni pomimo tego, że są naciski, jeżeli sobie tego życzą, powinni doprowadzić do sytuacji, w której dzieci są jakby w inny sposób chronione. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, chyba że ktoś jeszcze z Państwa, to bardzo prosimy, teraz jest na to czas.
Na jakich zasadach i w jakiej wysokości miałby być ewentualnie ten bon na edukację na szkołę, o której pan mówił na początku?
Tak, to jest po prostu z wyliczenia dotyczącego tego, ile teraz na dany poziom edukacyjny przeznaczamy pieniędzy. Tak, jeżeli to jest powyżej 400 tam złotych, niecałe 500 złotych, to tyle rzeczywiście ta pani, która wychowuje dzieci, powinna dostać w tym bonie edukacyjnym, bo wtedy po prostu zachowujemy jakieś podstawowe reguły sprawiedliwości.
W tej chwili ja dodam, bo w tej chwili, jeśli mnie nie myli pamięć, budżet na edukację naszych dzieci wynosi chyba około 80 czy ponad 80 miliardów złotych. Wystarczy to podzielić pomiędzy liczbę dzieci, już mniej więcej mamy kwotę, jaka powinna przypadać na poszczególny bon edukacyjny. Jeżeli byśmy, czy wychowawczy w ogóle, bo zaczynamy od bonu wychowawczego od małego dziecka, za pomocą którego możemy opłacać na przykład żłobek albo przedszkole, albo nianię w domu. Potem przechodzimy przez szkołę, podobna sytuacja, opłacamy dowolnie wybraną przez siebie szkołę albo nauczanie domowe do wyboru, do koloru, że tak powiem, i szkołę średnią. Więc jeżeli podzielimy tę liczbę 80 miliardów przez liczbę dzieci, tam wychodzi dosyć pokaźna kwota. Jeżeli też dodatkowo, docelowo byśmy przekształcili 500+ właśnie w tego typu bon wychowawczy, opiekuńczy, edukacyjny, to jest to spokojnie kwota wystarczająca w tej chwili nawet na dobre, czesne w dobrej szkole prywatnej. Krótko mówiąc, nie jest nam, jeżeli likwidujemy niepotrzebną państwową administrację, cały ten urzędniczy nadzór, to rodziców stać bez problemu na bardzo dobre wychowanie ich dzieci. Już teraz, bez żadnych dodatkowych pieniędzy. Nas wszystkich będzie stać na bardzo dobre wychowanie, wykształcenie, przygotowanie dzieci do przyszłości.